Ragamuffin girl. She's a ragamuffin. She's my ragamuffin baby girl. She's a ragamuffin, ragamuffin girl. She's a ragamuffin. She's my ragamuffin baby girl.
Because me ball, ragamuffin girl, you are so sweet and you so nice. Body just a shock you and me no.
Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was w kolejnym odcinku Panny do wzięcia. Dzisiaj eliminacje, tak jak mówiłam, zrobimy kolejny konkurs. Żaden z naszych panów nie ma umiejętności gry na fortepianie czy na pianinie, także dzisiaj się tym zajmiemy. Tak jak zawsze dążymy tutaj do tego, żeby osiągnąć drugi poziom tej umiejętności. Już tutaj im daję, żeby sobie ćwiczyli. W sumie ostatnio takie bardziej artystyczne są te ćwiczenia. Ale tak to wypada, że jeśli chodzi właśnie o tą artystyczną stronę umiejętności simów, to zazwyczaj najrzadziej są one tutaj rozwijane akurat w tym show. Co robi Natalia? Natalia sobie siedzi tam przy komputerze i gra, w ogóle odcina się od tego konkursu. To jest już w sumie walka o finałową dwójkę, właściwie o finałową dwójkę, walka o finał, także dość emocjonujące tutaj będą te rozgrywki. No Miłosz, siadaj do tego fortepianu. Nie wiem, czy tutaj ma jakieś znaczenie to, że na przykład Kamil wcześniej rozwijał umiejętność gry na gitarze, ale chyba nie. Tak brzdękolą sobie bardzo miło i przyjemnie. Co temu znowu jest? Jest spięty. Dlaczego? Okej. Muzyka działa mu tutaj na nerwy. To nic, przyspieszymy trochę. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie takiego problemu jak z drzewkami bonsai nieszczęsnymi. Alan tutaj ewidentnie pozostaje w tyle. Nie wiem dlaczego, ale Miłosz bardzo szybko rozwija każdą umiejętność. Tak zauważyłam, że on ma bardzo duży tutaj talent, jeśli chodzi o rozwijanie umiejętności. Ale Kamilowi też bardzo dobrze idzie. Także będziemy musieli to śledzić. Trochę długo tutaj ten pierwszy poziom zdobywają, ale zobaczmy, jak im to pójdzie. Trochę ich tutaj dzisiaj przytrzymam. Mam nadzieję, że są w dobrej formie, że pęcherze są puste. Patrzcie, no Miłosz, kurczę, tutaj jednak wygrywa, jeśli chodzi o rozwój tej umiejętności, ale tak jak mówię, dążymy do drugiego poziomu, tak jak zawsze. Już tylko sekundy nas tutaj dzielą, z tego co widzę. Tak chciałabym przyspieszyć trochę ten czas, a no co jest? Już mają pełne wszyscy poziomy. Okej.
Kamil osiągnął drugi poziom gry. Spoko. Drugi poziom Miłosz, czyli najpierw Kamil, później Miłosz, no i ostatni jest Alan z tym drugim poziomem swoim. Ok, no czyli wiemy już, kto odpada. Odpada dzisiaj Alan. Niestety, a tak się dzisiaj wystroił w taką marynareczkę, jeju. Szkoda mi go. Czekajcie, spróbujemy tutaj złapać dobre ujęcie i zrobić mu zdjęcie. Dobre ujęcie i zdjęcie. Gdzieś sobie teraz pójdziemy, żeby się z nim pożegnać. Myślę, że do tego naszego kanionu. Ja nigdy nie wiem, w którą on jest stronę, ale chyba w tą. Zrobimy sobie jeszcze pamiątkowe zdjęcie, wiadomo. Tutaj sobie podejdziemy. Na razie chłopacy mają wolne, więc mogą się tam zająć swoimi sprawami. Już im tutaj te umiejętności skasujemy. Nie wiem, czy Natalia nie przybiegnie tutaj w koszulce nocnej, <laughs> co by było dość dziwne. Zmieniłam jej strój. Wydaje mi się, że dość taki fajny ma teraz, taki zwiewny, o właśnie ten. Bardzo fajna sukieneczka, podoba mi się. Pasuje do niej nawet. Nie wiem, taki wzrok na Alana. Odchodzi. No tak, teraz zostaje już tylko dwóch simów. Zagadniemy do niego, zapytamy, jak minął mu dzień, powiemy mu coś miłego. No i oczywiście spróbujemy sobie szczelić tą focie. Zrobimy sobie zdjęcie oczywiście z Alanem na pamiątkę. Tutaj jeszcze chwilkę sobie porozmawiają. Tak dziwnie teraz stoją. Natalia stoi bardzo wysoko na takiej górce w zasadzie. Dobra, róbcie to zdjęcie, bo po prostu <laughs> nie ma czasu. Ja, super, fajnie. Fajnie, że sobie gawędzicie, ale czas tutaj ucieka. Także musimy się pośpieszyć. Dobra, zobaczmy, jak będą wyglądać tutaj na zbliżeniu. Yeah, <laughs> zawsze mi się to podoba. Dobra, troszkę oddalimy, przybliżymy i myślę, że będzie ok. Ups. Dobra. Ach, fajna tutaj mina. Trzeba powiększyć oczywiście, zrobimy sobie duże zdjęcia i kilka. Dobra, widzę, że oni tutaj są mega flirciarscy, jeszcze na odchodne. Alan się tutaj pręży, nie wiem, <laughs> trochę zdziwiona mina Natalii, ale dobra. My sobie go teraz przeprowadzimy i ja za chwilę się do Was odezwę z powrotem. Już jestem z powrotem. Alan został przeprowadzony do domu wszystkich uczestników. Razem z pozostałymi kandydatami wybraliśmy się do baru Różowego Flaminga. Zaraz sobie zobaczymy, jak tutaj jest. No faktycznie różowo, za to fajny bar jest, są toalety, jest wszystko, czego nam potrzeba. Pokażę Wam szybko jeszcze, skąd pobrałam. Oto i on.
Tutaj osoba, która stworzyła to cudeńko. Także myślę, że teraz sobie spędzimy tutaj troszkę miło czas. A kto to? Don chyba tańczy. <laughs> Dziwnie tu widzieć Dona. Dobra, zamówimy sobie drinka. Musującą zebrę. No i oczywiście faceci też muszą tutaj sobie coś zamówić do picia, żeby uczcić to, że będą walczyć o finał. Znaczy, że już właściwie są w finale. Tak można powiedzieć. Ale tu fajnie. <laughs> Mamy nawet basen, mamy jacuzzi, więc na pewno z tego skorzystamy. Tutaj jest stół do masażu. Au, fajnie. Dobra. Uczcimy to, że jesteśmy teraz wszyscy razem. Kurczę, trochę mi szkoda, że ta seria się kończy, naprawdę. Tak szybko to zleciało. Ale szykuję już coś innego, także myślę, że zapełnimy tutaj tą lukę. Też coś takiego, powiedzmy, a la show. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Widzę, że Don się dosiadł do nas też. Gdzie się podział Kamil? Kamilu! Kamil, co ty tutaj robisz? Co? Ogląda coś na telewizorze. Nie wiem dlaczego zupełnie. Czemu nie przyszedł się napić tego drinka? Teraz też gdzieś Natalia zniknęła. Co jest takiego interesującego, że oni tutaj ślęczą i to oglądają? Naprawdę mecz koszykówki, serio. Nie wiem w ogóle, czy Natalia się napiła tego drinka, czy nie, ale jest trochę głodna, także zamówimy sobie chipsy. Ty też, mój drogi blondasie, mógłbyś zrobić to samo, zamówić chipsy. O, i ten idzie teraz oglądać. Nie, nie ma oglądania meczu koszykówki. Tutaj proszę bardzo, popływać sobie troszkę. Tutaj mamy taki wystrój, naprawdę iście cukierkowy. Ty się najadłaś tymi chipsami? Nie, dobra, dopiero jemy. Spoko, Kamil też je. Je sobie, no widzicie, jaki grzeczny. Fajnie. Miłosz sobie pływa. Jest bardzo, bardzo flirciarski. Na pewno sobie kilka tutaj interakcji takich właśnie flirciarskich wykonamy. Czemu nie? Jaki fajny pomysł tutaj, te kieliszki i te fontanny. Super to wygląda. Naprawdę niektórzy mają takie pomysły, że szok. Dobra, wejdź sobie tutaj do wanny z hydromasażem. Tu możemy też jogę ćwiczyć, super. Możemy czy nie? Na wolnym powietrzu? Nie, no jakoś chyba nie, bo to nie są maty, coś mi się wydaje, tylko zwykłe takie dywaniki, tak myślę.
Okej, widzę, że Kamil troszkę się teraz nudzi. Także, o, tutaj z jakimś panem chcesz się pokłócić. Nie, nie, mój drogi, chodź tu. Wejdź sobie do jacuzzi. Natalia tak samo mogłaby skorzystać, chociaż ona za chwilę będzie musiała też pójść do kibelka. To jednak miło będzie razem tutaj porozmawiać sobie. Zagadaj troszkę, zaproś na noc, o la la, schlebiaj. Dobra, ale to takie przyjazne schlebianie. Dlaczego on wychodzi? Ja nie wiem, czemu tych wszystkich simów tak ciężko jest utrzymać w tym jacuzzi. To jest szok po prostu. Dobra, pogadamy sobie też z Kamilem. Obściskuj się. Może lepiej nie. Ochlap. No, spoko, możemy go ochlapać, czemu nie? Okej. Widzę, że Natalia tutaj szybko i sprawnie zmieniła sobie stronę. Nie wiem, co robi Kamil, <laughs> ale wygląda dość dziwnie. Dobra, zdjęcie pamiątkowe oczywiście musi być, jak zawsze. Okej, Kamil chyba chce się gdzieś tutaj przybliżyć. Myślałam, że gdzieś tutaj wyląduje koło Natalii, ale jednak nie. Tak wilkiem zerka tutaj trochę na Miłosza. Natalia próbuje wciągnąć tutaj Kamila też do tej dyskusji. Widzę, że teraz już wszyscy dobrze się bawią, także fajnie. O czym możemy tutaj z chłopakami porozmawiać? Czemu ona go nie ochlapała? To mnie tutaj intryguje. Porozmawiamy o zainteresowaniach. Dobra, widzę, że Natalii chyba jest za ciepło. Zresztą ona musi też skorzystać z toalety i później zajmiemy się tymi interakcjami romantycznymi. Dobra, zostawimy tutaj na razie chłopaków samych. Oni sobie natomiast porozmawiają o tym, że fajnie, że zostali we dwójkę tutaj. Nawet się lubią. No oczywiście teraz może się zacząć taka ostra rywalizacja tutaj między nimi. Kamil, co ty robisz? Czarujesz wodę czy co? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Dobra, widzę, że Kamil chyba ma dość. Tak, też idzie do toalety. Dobra, Miłosz, w jakim ty jesteś stanie psychofizycznym? Całkiem niezłym. W związku z tym myślę, że z tobą najpierw poflirtujemy. Kamil pójdzie sobie do toalety, a my tutaj się spotkamy przy stole do masażu, tak na uboczu, żeby ze sobą miło pogawędzić. Simowie są teraz w dużo lepszym nastroju, bo ostatnio troszkę tutaj fochowali się na siebie, ale dobra, żartuj, pochwal, no i przejdziemy sobie do tych interakcji romantycznych. Myślę, że tak 3 będzie w sam raz. Poflirtujemy.
Nie, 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 nie podłe, nie podłe. O, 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 Kamil zmierza tutaj w naszą stronę. Niedobrze. Teraz to nie chcesz oglądać telewizora, co? Chodź tutaj. Wszyscy oglądają, to ty też możesz. Przełącz im na komediowy kanał zamiast na te wiadomości. Dobra, niech się tym zajmie. Zobaczmy, ile tutaj tych interakcji romantycznych. Ok, jeszcze możemy jedną. Tak, no ten pasek romantyzmu, jak widzicie, u wszystkich spadł po ostatnim przyjęciu, gdzie tam były chyba jakieś flirty. Nie wiem, z kim flirtowała Natalia tak naprawdę, bo nie wychwyciłam tego, ale inni Simowie wychwycili, więc te stosunki między nimi były dość napięte, ale widzę, że teraz wszystkim przeszło, także fajnie. <laughs> Miłosz po prostu tutaj czaruje. Dobra, widzę, że on tutaj za chwilkę zagada ją na śmierć. O, jest też tutaj ten grill, a nie widziałam tego. Dobra, wy już możecie się tutaj nie zajmować sobą. Miłosza teraz wyślemy w tą stronę. Niech też poogląda coś sobie o sport. Myślę, że to by było to, co chciałby obejrzeć. Natomiast Kamil teraz mógłby tutaj przyjść i troszkę do nas zagadać. Na przykład pochwalić wygląd. Romantyczna. Dobra, to jest pierwsza jego romantyczna interakcja teraz. Także liczymy tutaj. Okej, widzę, że Natalii ten komplement bardzo się spodobał. Pocałujemy ją jeszcze. No i oczywiście co? Co jeszcze? O, możemy tutaj poszeptać jej. Uuu, la la, la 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 la. Jaki pocałunek tutaj w tle widzimy gdzieś Miłosza. Nie wiem, co on tak dziwnie stoi, czy mu się przypadkiem siusiu nie chce. No dobra, niech się tam zajmie sobą chłopak. No kurczę, Kamilu. Masz tutaj gadane, widzę. Fajnie, wszyscy miło tutaj możemy spędzić czas. Także spoko. Czy możemy tutaj napełnić tą fontannę czymś? Na przykład czekoladą. Weźmiemy sobie tutaj wszyscy te truskawy. Jak świętować, słuchajcie, to świętować. O, dobra, Kamil już tutaj nam tą fontannę napełnił. Także spoko, będziemy łasuchować. Weź truskawkę, ty też weź truskawę. I ty weź truskawę w czekoladzie. Niam, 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 niam. No, oczywiście nie mogą sobie wziąć z drugiej strony tej truskawki, bo to by było straszne przecież.
Dobra, wszyscy wzięli sobie łakocie, więc możemy ich pośledzić. Co teraz robią? Ej, Miłosz, chodź do nas, to on ci ustąpił miejsce i zabrał drinka. O, tu jakiś drink samotny leży, więc może się nim zaopiekujemy, słuchajcie. Kamil, uniknąłeś cudem po prostu poparzenia twarzy, coś mi się wydaje. Dlaczego nie jesz swojej truskawy? Nie rozumiem. Zostawił ją i nie je. Może nie jest miłośnikiem truskawek. Może. Może tak być. <laughs> Fajne miny. Nie wiem, jakoś tak ominęłam zdjęcia z Miłoszem. Nie wiem dlaczego. Mógłby się tutaj do nas dosiąść, a nie tak zerka tak na Natalię z takiej odległości. Jeszcze tu filar mu zasłania. Ojej, Dina Caliente przylazła. Natalia, czy ty flirtujesz z barmanem? Proszę cię. Czekasz na drinka, okej. Nawet nie zamawiałyśmy, ale widzę, że barman nas tutaj polubił, więc czemu nie? Patrzcie, to on się do nas dosiadł. Faceci rozmawiają pewnie o tym meczu koszykówki. Natalia troszkę znudzona ich konwersacją, czeka tutaj na drinka, ale patrzcie, jakiś drink mamy, także weźmiemy sobie ten, czemu nie w sumie? Nie wiem, kto go zamówił, czy Don, czy kto, ale skorzystamy z tej okazji. Oczywiście siostry Caliente tutaj siedzą, ale nie będziemy już robić scen. Powiedzmy, że nam przeszło. No jak wiecie, Mateusz Ogień tutaj odpadł przez chyba Dinę Caliente, tak, której nie znosimy, bo zaczęła tam z nim flirtować, no i Natalia to widziała. Niestety nie była wyrozumiała, nie dała się przekonać, że to od strony właściwie Diny wyszło tak naprawdę. No cóż, tutaj ten koleś tak, nie wiem, śledzi nas czy co, tak jeszcze, o właśnie, zerka na Natalię. Chyba będziemy się już, słuchajcie, zbierać do domu. Możliwe, że ten odcinek był troszkę krótszy. Tak wydaje mi się, że jeszcze dwa odcinki i będzie już finał, a w dwóch kolejnych odcinkach pewnie wybierzemy się raz z Miłoszem gdzieś, raz z Kamilem. Mam tu na myśli na pewno granitowe kaskady, jakoś miło tam spróbujemy spędzić czas, więc każdy z panów będzie miał cały dzień, całą noc z Natalią. Także zobaczymy. No a później oczywiście będziecie głosować na to, który sim ma wygrać to show. Możecie się już zastanawiać, możecie też napisać mi w komentarzach, którego bardziej lubicie. I co myślicie o tym, że Alan odpadł? Słuchajcie, odpadł Alan, bardzo daleko zaszedł i wydaje mi się, że kurczę, no takie dziwne trochę, bo on jest taki artystyczny i że nie podołał tutaj temu wyzwaniu z tym pianinem, no ale tak się zdarza. Ja teraz oczywiście wezmę wszystkich do domu, no i położymy ich spać, bo już najwyższy czas, żeby po prostu później byli wypoczęci, żeby tamten kolejny dzień można było zacząć w miarę szybko. Czy wszyscy idą do domu? Tak. No i to by było na tyle. Simowie idą spać, a ja zapraszam Was, słuchajcie, na kolejne odcinki z tej serii, bo to już niedługo, niedługo będzie koniec, niedużo nam niestety zostało, ale później znowu zrobimy może kilka odcinków właśnie z życia po show, jak każdemu Simowi ułożyło się życie. Także trzymajcie się i pa pa!